Dzień dobry moi drodzy, chciałem Wam dzisiaj kilka słów powiedzieć na temat ściółkowania, o tym jak się przekonałem, że w tym roku, że ściółkowanie jest niezwykle ważne w ogrodzie, przy krzewach, przy drzewach, przy warzywach również, jak i też zostawianie tej ściółki na zimę tak naprawdę, na przykład na, na polu. A dlaczego tak się stało? Dlatego, że w tym roku właśnie tej ściółki u mnie po prostu brakuje. I z racji tego, że zdjąłem ją na przykład z grządek podwyższonych po to, żeby ziemia się nagrzała. I to był dobry pomysł, ale jak tylko się nagrzeje, jak tylko już wysiewamy, wysadzamy coś, powinniśmy ziemię z powrotem mm, przykrywać. Jak już tylko troszeczkę tych promieni słońca dostanie, troszkę się ogrzeje, jak najszybciej ściółkować. Do ściółkowania oczywiście różne materiały można wykorzystać. Jest filmik na naszym kanale o tym, możecie znaleźć pewnie tam na playliście no, w ogród w Szumilesie. No jak wpiszecie ściółkowanie w Szumilesie gdzieś w wyszukiwarkę, to wam znajdzie. I dlaczego, moi drodzy, na przyszły rok, oczywiście plany jak zawsze wielkie, a potem nic z tego nie wychodzi, ale chciałbym wyściółkować większą część ogrodu i znaleźć w ogóle na to materiał i czas, żeby to zrobić. Otóż powiem wam na przykładzie tutaj poletka, na którym dopiero co posadziłem pomidory niedawno. Nie mam jak zwykle kiedy zrobić wszystkiego na czas, ale zarasta to pole niesamowicie. W zeszłym roku się pytaliście, jak to jest, że ja nie mam w ogóle chwastów, jak ja to zrobiłem. Otóż ta ziemia to była ziemia nawieziona tutaj z tych górek, co tam są, ze środka ich, więc część chwastów tam po prostu no, padła w środku. I było grubo wyściółkowane liśćmi, a potem było też wyściółkowane słomą, dlatego tych chwastów prawie nie było. Teraz większość upraw w ogóle mi się tutaj nie udaje, bo zarasta wszystko chwastami, te wszystkie wysiane rzeczy po prostu zarastają, tak jak o, na przykład tutaj, zobaczcie, tu było akurat wysiewane, a nie sadzone, ale tu rośnie por. I on już nie ma szans tutaj, tu już wszystko zarasta i nic z niego nie będzie, dlatego bardzo ważne jest, żeby to ściółkować tak mocno, e, ogranicza inwazyjność chwastów, dobrze zrobiona ściółka, że warto to robić. Właśnie w tym roku, kiedy poodkrywałem to ze ściółki, kiedy mi brakuje trochę tej ściółki w ogóle, przekonuję się o tym, jak dużo pracy to wymaga, żeby potem utrzymać ten ogród, że ja nawet ściółkując grubo ledwo miałem czas, a teraz już nie mam absolutnie czasu. Zobaczcie, ile chwaściorów tutaj rośnie poza tam koperkiem. Ale generalnie mnóstwo. Tu Agnieszka ostatnio cały dzień spędziła, żeby to odchwaścić ten kawał.
I ja teraz posadziłem te pomidory, takie wygibusy jeszcze i, i, i dopiero wyściółkowałem słomą, żeby po prostu trochę mniej chodzić przy tym. Jeżeli chodzi o krzewy owocowe, dawałem tutaj kompost i potem ściółkę w postaci takiego próchna jakby. Też za mało tego, tej ściółki, że przez, na tym kompoście wszystko pięknie rośnie. Zobaczcie, ile słoneczników tu rośnie pod tym krzewem jeżyny bezkolcowej. Tak nie powinno być, bo konkurują z tą jeżyną. Powinno się tego usunąć jak najwięcej, ale najlepiej wszystko i wyściółkować tak, żeby ta ściółka tylko te chwasty chociażby ograniczyła, ale przede wszystkim też woda. Było Te, teraz popadało wczoraj, ale generalnie było nawet już któryś tydzień u nas gorąco i bez opadów i, i niestety no było, było sucho, też te krzewy nie ma, nie są w takiej strasznie dobrej kondycji. No w ogóle mam teraz zarośniętą działkę, to tak może niedobrze tu pokazywać, ale o, widzicie, ile słoneczników rośnie z kompostu, ze ściółki, a powinno się to po prostu wszystko powyciągać, bo to tutaj z malinami konkuruje. No i niestety, no kompost, ludzie mówią o tym, żeby ściółkować kompostem, a ja nie jestem tego fanem, bo to zależy od tego, jaki się ma kompost. Jak się ma taki jak mój, robiony tam na, na zimno, można powiedzieć, to absolutnie nie można tego robić, bo będziecie mieli jedno wielkie pole uprawne chwastów. Zobaczcie, co się dzieje tutaj. Tu, gdzie troszeczkę było wcześniej ściółkowane, bo stał taki tunel w zeszłym roku i trochę się odchwaściło, to jeszcze coś tam rośnie, jakieś cukinie, dynie i tak dalej, ogórki tam dopiero posadziłem. Tutaj, jak ziemia została tak poodwracana, ściółki się, można powiedzieć, pozbyłem przez to wymieszanie, to rośnie poletko tych wysianych tak słoneczników, tak byle jak, i masa chwastów już się pojawiła, tak? Bo to nie jest, nie było to wyściółkowane. W zeszłym roku słoneczniki rosły elegancko w słomie, nie było żadnego problemu. Jeżeli chodzi o grządki podwyższone, pomimo że ciągle próbuję załatwić sobie jakąś lepszą kosiarkę do zbierania do kosza i nie mam takiej dobrej, mam tylko taką starą pchaną, kiepsko się nią kosi tę naszą nierówną działkę, ale, ale skosiłem i mówię, tą trawą wyściółkuję, bo przynajmniej teraz to już jest kilka dni, jak widzicie, już wyschła ta trawa i na razie chwasty się jeszcze nie przebijają, to jakieś pojedyncze sztuki, wiadomo, no zawsze gdzieś tam coś się przebije, ale trochę już mniej roboty. Moi drodzy, ja w zeszłym roku taką grządkę to raz na dwa, trzy tygodnie może wypieliłem i nie było za dużo kłopotu z tym. W tym roku można było pielić dwa razy w tygodniu. Chwasty się pojawiały po prostu jeden za drugim. Dlatego mówię, no trudno, no trzeba chwilę poświęcić i wyściółkować to. Wy, wybrałem te chwasty, skosiłem trochę tam działki, tam gdzie taka trawa, gdzie najczęściej się chodzi, i wyściółkowałem cały ten teren, bo naprawdę to jest robota głupiego. Chodzi człowiek i ciągle tylko się zajmuje chwastami, co powinien robić inne rzeczy, prawda? I, i też ziemia przesuszona. Teraz jak to zrobiłem właśnie tę ściółkę i, i wcześniej też trochę tam podlałem, to zobaczcie, pory zaczęły wreszcie jakoś tam rosnąć. Tu są takie jeszcze pory, bardzo takie były słabiutkie sadzoneczki porobione. Dopiero teraz zaczynają odżywać po kilku dniach, jak ta ściółka tutaj leży, bo się przesuszały te grządki zbyt mocno. No pomimo tego, że ja tutaj dodaję tej ziemi kompostowej i innych dodatków, to cały czas jest to na bazie takiej, cały czas jest to na bazie takiej ziemi piaszczystej, więc nie ma co się dziwić, że tutaj no ca- cały czas jest to jeszcze kiepskie. To jest jedyna grządka, która nie została jeszcze wyściółkowana, bo tu jest trochę taki bałagan, ja już nie miałem czasu tego zrobić. Ale tak samo w tym, w tunelu. Moi drodzy, jak najszybciej, jak mi się uda, to zbiorę czosnek i cebulę. Już czekam, żeby rzeczywiście tak no, zebrać taką, żeby chociaż chwilę dłużej też ona była u nas, a nie, że, że, że pozbieram i od razu do zjedzenia. Tylko taka, żeby no dojrzała była już ta cebula i ten czosnek, to zbiorę jak najszybciej, pozbywam się chwastów i również wyściółkowuję. Niektórzy mówią, że pomidorów się nie powinno ściółkować. To nie jest prawda, moi drodzy, po prostu chodzi o to, żeby pomidory miały w środku, e, znaczy miejsce takie, żeby nie, nie, trawa na przykład do nich nie dotykała, żeby jakieś wilgoć za dużo tam nie powstawała, jakieś choroby grzybowe, ale normalnie można ściółkować tak jak i każde inne warzywa, krzewy i, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tutaj przez jakiś czas chociaż się ograniczy te chwasty, już będzie trochę mniej roboty, bo naprawdę w tym roku się przekonałem, że nie, ogrodnictwo bez, bez ściółkowania to na tę chwilę nie jest dla mnie. Wszystko zarasta chwastami, wszystko y, trzeba cały czas dbać, pielić. Y, tak nie może być. To wiecie, w permakulturze mówi się o tym, żeby ziemia nie była goła, bo tam się wyjaławia, bo to, bo tamto, różne rzeczy. Wiadomo, to, to ma ileś tam różnych swoich no, powodów, dlaczego tak, a nie inaczej różne rzeczy się robi. Natomiast chodzi tutaj głównie o to, że dla mnie ta ściółka to jest mniej podlewania i mniej pielenia. To są dwie takie naprawdę bardzo istotne cechy. Koszmar w tym roku. Koszmar, że ja poodkrywałem tę całą ściółkę tak, żeby się ziemia nagrzała. No i z jednej strony tak, nagrzewa się szybciej, to jest prawda, ściółka działa jako jak izolator i, i rzeczywiście no, Słońce jak ma tutaj ogrzać ziemię, to jest ciężko, ale jednak myślę, że trzeba to zrobić tylko na trochę. Może kwiecień najlepiej, jak jest słońce oczywiście i warunki dobre, to odsłonić, dać się ziemi nagrzać, potem przejechać płytko glebogryzarką, grabiami czy czymś, żeby tak zakłócić to wszystko, co tam mogłoby ewentualnie chcieć rosnąć i ostro przykrywać, ściółkować. Ja po prostu też tego nie robię w tej chwili tak na dużą skalę, bo ja się gdzieś napaliłem ostatnio na tę trawę. Uważam nawet, że ta trawa może być lepsza niż słoma, bo pochodzi z mojego tutaj gospodarstwa, gdzie nic nie jest pryskane, a z tą słomą to nigdy nie wiadomo. I też wada i zaleta, że trawa się szybciej rozkłada, bo szybciej znika, ale tak naprawdę można na przykład potem na, na jesieni znowu dać jakiś nawóz, znowu na przykład trawę i do wiosny znowu jest to wszystko przerobione. Bardziej odżywia też można powiedzieć niż sama słoma, bo jest bardziej materiałem zielonym, a nie tylko takim e, zdrewniałym. Także tam, gdzie jest ściółka, tam mam naprawdę ziemię taką lekko wilgotną i, i malutko chwastów. Tam, gdzie nie ma, to jest taki Saigon jak tutaj niestety. Ile razy ja już się tu napieliłem w tym roku te grządki, to pies to kichał taką robotę i, i jak tylko chwilę znajduję teraz, jak tylko jest możliwość, z powrotem trawa, słoma czy cokolwiek, żeby przykryć tę ziemię, żeby po prostu nie musieć łazić koło tego tyle, podlewać, pielić. Spróbujcie, nawet w tym roku jeszcze macie ze dwie, trzy grządki, nawet dwie wziąć. Jedną wyściółkować, jak macie może właśnie tak jak ja jakiegoś selera, pora, skoście trawę, wyściółkujcie sobie, tylko może nie musi ta trawa dotykać tej rośliny, ale dookoła, żeby wszędzie była, nawet i z pięć centymetrów to spokojnie może być tej ściółki z trawy, czy, czy jakiejś słomy, czy zrębek, czy, czy nawet kory, zależy jaką tam się ma ziemię, wiadomo, jak jest bardzo kwaśna, to można nie dawać kory, no ale to już są niuanse, to już, to już, to już trzeba jakby w to wniknąć trochę bardziej, żeby, żeby to wszystko ogarnąć, ale po prostu wyściółkujcie sobie jedną grządkę, drugą nie ściółkujcie i zapisujcie sobie, ile razy żeście jedną pielili, ile drugą. Patrzcie, jak wyglądają rośliny, jak, jak jest tam ten stosunek wodny, zwłaszcza jak nie macie tyle czasu, bo na przykład na działkę przyjeżdżacie raz w tygodniu, no to myślę, że zobaczycie bardzo duże różnice. Ja się w tym roku tak naprawdę po raz pierwszy przekonałem, jak badziewnie to wszystko u mnie prosperuje, jeżeli tej ściółki brakuje. Jak dużo jest roboty przy tym, że te chwaściory rosną trzy razy szybciej niż posadzone przez nas rośliny, są przystosowane do tych warunków, jest im tu dobrze, są silne i po prostu atakują niesamowicie, a y, nasze y, przez to są roślinki Czasem wręcz stłamszone totalnie. Te wysiane niektóre wręcz wykiełkują, zaraz są gdzieś zarośnięte i padają po prostu. Trzeba im troszeczkę pomagać. Ściółka jest naprawdę dobrym materiałem do tego, tylko trzeba no, poczytać trochę, ale, ale zacznijcie od jednej grządki. Od jednej grządki w porównaniu do innych myślę, że zobaczycie naprawdę pod koniec sezonu sporą różnicę. A ja jak zwykle zamiast się brać za ogród, to tysiące innych rzeczy i, i tylko wam podpowiadam, co sam powinienem zrobić, prawda? Wtedy byłoby najlepiej pokazywać, a nie, że tylko się teoretyzuje, że tak powiem. No ale u nas to zawsze tak. Tyle, moi drodzy. Zachęcam do zgłębienia tematu. O, o tym jest kilka filmów też u nas na kanale. Jak wpiszecie ściółkowanie, ściółka, no ściółkowanie tam powiedzmy w Szumilesie, to wyskoczy wam kilka filmów, już się nie chcę powtarzać. Chciałem wam tylko po prostu potwierdzić tym filmem, w tym filmie, że ogród bez ściółkowania chyba jest nie dla mnie, bo naprawdę jest masa, masa roboty przy tym i, yy, i no nie, no nie, muszę chyba jednak znaleźć kiedyś czas na ściółkowanie. A teraz uciekam, bo mnie muchy żrą. Muszę znaleźć też czas na umycie się. <laughs> Pa, pa.